4, 5, 6 i napiwek. Dziękuję.
Czy to możliwe, by tu kryło się zło? Tu jest tak, tak ładnie.
Dzień dobry! Dzień dobry, chłopcy! Chodźcie proszę, czekaliśmy na was. Mały Charles zawsze był nadzwyczaj zdolny.
Nawet zbyt zdolny, zdaniem niektórych.
Zaraz, wyjaśnijmy coś. Tacy mili ludzie jak wy są rodzicami właściciela tego psa robota?
To znaczy Skipiego. Och, to był śliczny szczeniak, gdy dawaliśmy go Charlesowi na urodziny.
Mieliśmy nadzieję, że oderwie go od zła, którego tak pochłonęło.
Lecz niestety biedny Skippy miał straszny wypadek. Miał głupi zwyczaj gonienia samochodów jadących w jego kierunku.
Chyba już wszystko rozumiem. Dziękuję, to było pyszne.
Nie ma za co. Charles wcale się nie załamał, złożył parę części, dokonał transplantacji mózgu i Skippy był jak nowy, tyle że trochę inny.
A potem zrobił to samo z sobą, stąd ta przezroczysta kopuła na głowie.
Przezroczysta, co?
Ach, no przecież nie poznaliście jeszcze Charlesa. Niektóre dzieci przekuwają sobie uszy, inne oryginalnie się strzygą, a Charles pragnie, by ludzie widzieli jego mózg. Jeszcze jeden koktajl?
Tak, chętnie.
Tak, chętnie.
Kryzys! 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 Charles, kryzys! Ten robakowaty rozmawia z mamą i tatą.
Nieładnie!
A to mały Charles na ulubionym kocyku. Czy to nie urocza dzidzia? No sami powiedzcie, czy nie mam racji.
Jak ja nie znoszę tych historyjek! Muszę z tym skończyć. Niech ci dwaj się stąd wynoszą!
Mam wrażenie, że wasz synek to w sumie dobre dziecko. Może trochę bardziej pokręcony niż inni, ale jednak dobry. Myślę więc, że przy odrobinie ciepła i miłości da się go naprawić.
A raczej nie o to chodzi.
Głupi robal!
Nie rób krzywdy temu króliczkowi.
To nie jest królik, to ćma i jego też załatwię!
Nie!
Amelio, pozwól, że wytłumaczę ci coś na temat zła.
Nie, nic mi już nie tłumacz!
Hej, Charles, jesteś tam? Chciałbym z tobą chwilę pogawędzić. Cześć, witaj, mały człowieku.
Robalu, nie mów do mnie mały!
O nie, nie, nie trzeba się zaraz unosić. Wiesz, Chuck, może i jestem starym, zrzędliwym superbohaterem, ale chyba wiem, na czym polega twój problem. Dojrzewanie to trudny orzech do zgryzienia.
Tak, jasne, stary. Zaraz postaram się go rozgryźć. Zaczekaj tam, ćwoku, zaraz wracam.
No, chyba go przekonałem. Mam do tego żyłkę.
Oby nie taką jak do napraw sprzętu elektrycznego.
Wiesz, czasem masz wisielczy humor.
Zło, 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 prędzej zło, zło. Muszę wymyślić coś naprawdę złego. Mam? Zderzyć księżyc z ziemią. Piesku, idź na dół i załatw tych dwóch.
Tylko spokojnie, zwierzęta czują strach. Ja się nim zajmę. Więc znów się spotykamy. Jesteś Skippy, prawda? <laughs> Jaką masz ładną zabaweczkę. Słyszałem o niesamowitym postępie w przemyśle zabawkarskim. <laughs>
Będziemy chyba żałować, że już jej nie trzyma w zębach.
Uwaga, psychologowie! Doprowadziliście mnie na sam szczyt zła! I byłbym wam za to naprawdę wdzięczny, gdybym nie był aż taki zły, bo tylko ktoś tak zły jak ja może wyrwać księżyc z jego orbity i cisnąć nim o ziemię!
On naprawdę chce to zrobić! Zamierza zderzyć Ziemię z Księżycem! Kleszczu, to potwór!
Nie wygłupiaj się! To tylko młodzieńcze wołanie o pomoc! Wołanie o trochę ciepła. Nie martw się, Charles! Jest na tym zwariowanym świecie ktoś, kto cię rozumie! Kto chce ci pomóc! Kto chce cię przytulić!
Ale on mnie denerwuje. No nic, już niedługo ja będę górą. Jak wypali mój szatański pomysł. Pozostało mi już tylko jedno, ująć się pod boki i śmiać się. <laughs> Dobrze, śmiej się wraz ze mną.
Z całego świata napływają doniesienia o ogromnych falach przypływu. Na ulicach panika. Potwierdzono już informację, że księżyc wyrwany został ze swej orbity i niedługo zderzy się z Ziemią. To już koniec, już po...
Wiesz, skarbie, Charles posunął się chyba trochę za daleko.
Tak, słonko, chyba masz rację. Czas na wspólną rodzicielską interwencję. Charles! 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 Zostaw księżyc w spokoju.
Słuchaj, tatusia, kochanie, ma rację.
Nie!
Charles, powiedziałem, zostaw księżyc.
A ja mówię nie!
Charles, jesteśmy z mamą bardzo, bardzo rozczarowani.
Wierząc jednak w nowoczesne i partnerskie rodzicielstwo, uważamy, że sam jakoś rozwiążesz ten problem.
Zamierza zderzyć Księżyc z Ziemią, a wy chcecie mu ufać?
Ty nie masz dzieci, prawda? Czasem trzeba spojrzeć na wszystko z ich punktu widzenia. To lata 90.
Jesteśmy przekonani, że ta zabawa z księżycem i z ziemią to naturalny etap jego rozwoju, jedynie przemijająca faza.
Ufamy, że krótka. Nie spóźnijcie się na kolację!
Oj, będzie zawierucha.
Przestań! Przestań! Niedobry pies! Niedobry pies! Niedobry!
Ej, przestań się z nim bawić, Skippy! Wykończ ich, a w nagrodę dam ci nowe zabaweczki!
O rany, jego geniusz mnie osłabia.
I tym razem opatrzność mnie nie zawiodła. Gdybym tylko mógł dosięgnąć obiektu pożądania Skipiego. Masz, piesku, Skippy chce się bawić. Dobra, piesku.
Kleszczu!
Zabawimy się. Aport!
<laughs> Nie będzie dentystów, nie będzie zastrzyków, nie będzie pracy domowej. <laughs> Charles! Kryzys! Co? Jak śmiesz wdzierać się do mego tajnego królestwa?
Śmiem, bo troszczę się o ciebie. Ze mnie naprawdę jest fajny gość.
O, błagam, daruj sobie te gadki!
Są drętwe?
Tak!
A te wcześniejsze?
Też!
W takim razie proszę natychmiast umieścić księżyc na jego orbicie!
Zmuś mnie!
Zniszczysz całą ziemię!
Cóż, nie da się zrobić omletu bez stłuczenia kilku jaj. <laughs> Takie jest zło.
Już ja cię zaraz stłukę, wstrętny bachorze!
O rany, wielkolud chce mi zrobić kuku!
Czy mogę już wysiąść z tego pociągu?
Piesku, zniszcz go!
Masz ułamek sekundy na jakiś ruch. Myślę, mógłbym? Nie, a może? Nie, to nigdy nie wychodzi. A gdybym? Nie, to działa tylko na kaczki, kaczki. Uciekać, trzeba uciekać! A!
<laughs> Ale było fajnie, jeszcze tak zróbmy.
Piesku, czy to ty?
Och, jak dobrze oddychać, to chyba będzie moim hobby.
Piesku, Skippy, nic ci nie jest? Nie martw się, Skippy, uratuję cię! Już, mam nadzieję, że to się uda. Musi! Skippy, odezwij się! Odezwij się!
<laughs> Skippy wciąż żyje!
Arturze, powinniśmy się ucieszyć czy zaniepokoić?
Jesteś w niezłych tarapatach, chłopcze. Koszty usunięcia zniszczeń potrącimy ci z kieszonkowego.
Trzeba je będzie potrącać przez 10 lat.
10 lat? Mamo! Z czego odbuduję laboratorium? To niesprawiedliwe, to jego wina!
<laughs> Cóż, jeśli dbałość o wartości rodzinne można uznać za winę, to sądzę, że moje superbary udźwigną ten ciężar, prawda, Arturze?
Chyba tak.
Na bank. Cieszę się. Cieszę się, bo jednostka rodzinna jest klejem, spoiwem, wielokrotnie przetestowaną substancją łączącą tkankę naszego życia społecznego. Niech będzie błogosławiony ten ciepły koc, który pokrywa naszą ziemię miłością i troską. Mały człowieku, czy czegoś się dzisiaj nauczyłeś?
O tak, jasne.
Świetnie.